Cześć. No właśnie tutaj będę wymieniał olej. Spuściłem, podgrzałem ciągnik, żeby był rzadki olej, fajny, żeby spłynął szybko. Tak jak wcześniej mówiłem, wymieniam olej po 10, no ale zrobiłem znacznie więcej, z 15, ponad 15 motogodzin na dotarciu. Teraz wymieniam olej. Wleję jakiś lepszy, ustawię zawory, wyczyszczę filtr. No i pokażę, co się znalazło w filtrze. Czy wyłapał cokolwiek opiłków, bo to na pewno jak na dotarciu to coś musiało zebrać. Tu ciekawostka. Na początku, jak zalałem pierwszy raz olejem silnik, przelałem go, wlałem z jakieś 1,5 litra za dużo. Wlałem do miski, odpaliłem ciągnik, on zaciągnął ten olej. Potem sprawdziłem miarką, ile jest. I ten nadmiar, jak już olej opadł, spuściłem. Tylko nie mam... Może później nagram, jak już to siądzie, to już samo wtedy z tą większą ilością oleju, jak on już po odpaleniu przepłukał go całego i spuściłem to 1,5 litra, to nie było zamierzone to przelanie tym olejem. Jednak to było był to dobry ruch, bo skutkowało tym, że spłynęło pierwsze odpalenie i tam parę minut co pochodził, przepłukało cały system i tu w zbiorniczku znalazłem na dnie, jak już opadło, pełno właśnie opiłków, takich starych strupów, glutów, takich ze starego oleju. Więc to może być dobra kmina dla innych, którzy będą remontować, żeby wlali sobie olej wcześniej, znacznie więcej, znaczy przy pierwszym zalaniu więcej, odpalić go, żeby tylko tak przepłukać, zlać ten nadmiar, jak już w misce się zbierze cały ten syf i spuścić. I on już wtedy na dotarciu będzie chodził już na czystszym trochę oleju, gdzie te najgrubsze opiłki, odłamki, czy tam jakieś strupki z oleju już od razu będą wylane z silnika. Taka ciekawostka, niezamierzone, a całkiem dobry pomysł. Tu jestem ciekaw, co będzie na dnie tego, ale niech sobie postoi, niech opadnie. Tak myślę, czy może odkręcać miskę. No ale nie wiem, czy jest sens. Zobaczymy, co będzie w filtrze. Jeśli w filtrze będzie dużo syfu, to może odkręcę. Jeśli nie będzie dużo syfu, jakichś dużych odłamków, to nie będę odkręcał.
Benzynka czeka. I otwieramy. Już go wcześniej popuściłem. Trochę się zebrało. I to nie jest wcale przepalony olej, tylko to są takie bardzo małe, drobne fragmenty metalu. No, trochę się zebrało. To na pewno jeszcze w tych kanalikach będzie sporo, bo tam się lubią, ale te grubsze odłożyć. Ale tak źle to nie wygląda. Na grubo. I po pędzelek. I czyścimy. Filtr wypłukany. Patrzcie, jak fajnie widać. Nie wiem, czy będzie widać na kamerce, jak paruje benzyna. Widać takie... No i też widać, ile syfu, opiłków się zebrało. Się dobrze, że wziąłem benzynę do płukania, bo ona odparuje i wtedy pokażę, ile tego syfu opiłków się zdążyło przez ten czas no, wytrzeć w okresie docierania silnika. No troszkę tego jest. Będę lał olej Turdus 15W40. O!
Ciekawe zjawisko. <laughs> Dobra, składam filtr i montuję. Olejem można od razu zalać, ustawić zawory. Poprawię tą gumeczkę, która tam się ten olej co puszcza. I chyba tyle będzie z remontu. Tłok ustawiony w górnym martwym punkcie. I po tych paru godzinach pracy na 30 ustawiony. No, na 30 wzięty szczelinomierz. Ten w porządku. Wchodzi. Jakichś tam luzów nie ma. Sprawdzałem też tutaj. Dołożyłem sobie piątkę. No, 10 to za dużo. O, 5, 0,5. Będzie 35. Ciężko wchodzi, nawet nie wchodzi, czyli jest ustawiony dobrze. Drugi za to trzeba poprawić luzy. Ok. No właśnie. 0,5 nie wchodzi. To by wychodziło, że jest ok. Jeszcze dla pewności dokręcimy troszkę. Ok. Filtr już założyłem. Przeczyszczony. Ustawiamy kolejny. Przekręciłem o 180 stopni, ustawiłem na kolejną kreskę. No tak jak na wcześniejszym filmiku. I wtedy mam górny martwy punkt w kolejnym tłoku. Ale tutaj jest w porządku. 30, 0,30 przechodzi dosyć ciężko. Plus minus 0,5.
Wchodzi, ale znacznie ciężej. O, to już nie będę ruszał, zostawiam tak. To nie jest nowy ciągnik, nie musi być, kurczę, wszystko idealnie. No cóż, no, zakładam pokrywy, wlewam olej, odpalam i sprawdzam. Tą gumeczkę tutaj, co się lała, po prostu tutaj złapałem, wypchnąłem do góry rurkę, ułożyłem ładniej tą gumkę i wepchnąłem z powrotem. No, zobaczymy, czy będzie teraz lepiej, jak już ją tak lepiej docisnąłem, ułożyłem. Nie sprawdzam, czy olej się wydostaje, bo jak odkręciłem, to wszystko było zachlapane olejem, więc jest ok. Dostaje się na górę klawiatury w celu smarowania i chłodzenia.
Już jest jakby o połowę mniej, ale nadal w normie. Już troszkę odparowało. I widać właśnie, ile wytarło się opiłków na dotarciu. To jest wszystko z filtra. Dobra. Teraz czas go umyć. Umyję też 60 i wtedy tylko będę kontrolował inne wycieki, nowe bądź stare, jeszcze istniejące. Bzz.